Noszenie medalika świętego Benedykta może wydawać się czymś prostym. To mały przedmiot, który nosisz na szyi, przypinasz do kluczy, zakładasz na nadgarstek lub trzymasz w domu. Może pochodzić z prezentu na chrzest, z wizyty w kościele albo od ukochanej osoby, która już odeszła. Ale co byś powiedział, gdybym zdradził ci pewien mało znany sekret dotyczący tego medalika? Coś, co może wpływać na twoje życie właśnie teraz, a ty nawet o tym nie wiesz? Miliony ludzi na świecie mają medalik świętego Benedykta. Na szyi jako znak oddania, na bransoletce jako część codzienności, przy kluczach dla ochrony w drodze lub w domu, blisko drzwi albo ołtarza. Ale prawie nikt nie wie, co on naprawdę oznacza. Dla jednych to tylko religijny zwyczaj przekazywany z pokolenia na pokolenie. Dla innych ochrona, która działa sama, bez żadnego wysiłku. Ale czy to naprawdę takie proste? Czy wystarczy mieć ten medalik przy sobie, żeby wszystko w życiu układało się dobrze? Ojciec Pio, święty, który stanął twarzą w twarz z diabłem, nosił stygmaty Chrystusa i widział więcej, niż zwykłe ludzkie oczy są w stanie dostrzec, zostawił jasne przesłanie na temat medalika świętego Benedykta. Mówił, że to nie jest zwykły przedmiot, ale żywa siła, duchowa broń w walce, którą każdy katolik musi toczyć. Ale podkreślał też, że medalik ten wymaga czegoś od osoby, która go posiada. Niewielu zna te nauki w pełni. Jeszcze mniej osób rozumie, co tak naprawdę dzieje się, gdy masz ten medalik przy sobie, na ciele, w samochodzie czy w domu. To staje się jeszcze poważniejsze, gdy dajesz komuś medalik świętego Benedykta tylko dlatego, że wydał ci się ładny albo wyglądał jak elegancki dodatek. Ojciec Pio nazywał to niebezpiecznym błędem. Co się dzieje, gdy nosisz medalik świętego Benedykta, nie wiedząc, co on naprawdę oznacza? Co zrobić z medalikami, które już posiadasz? Czy istnieje właściwy sposób ich używania? Co ojciec Pio ujawnił na temat ich mocy i możliwych zagrożeń? Dziś, opierając się na głębokich słowach tego ukochanego świętego, pokażę Ci sekret medalik świętego Benedykta. Wyjaśnię jego rzeczywisty wpływ na Twoje życie, bez względu na to, gdzie go nosisz i co na jego temat mówi tradycja katolicka. Na końcu będziesz dokładnie wiedzieć, co zrobić z medalikami, które już masz. To może być najważniejszy film, jaki dziś obejrzysz. Zostań ze mną do końca i podziel się tą wiadomością z tymi, którzy powinni ją usłyszeć, bo to, czego się tutaj dowiesz, może zmienić sposób, w jaki patrzysz na ten święty przedmiot i jak go używasz.
Medalik Świętego Benedykta ma głębokie korzenie sięgające VI wieku, kiedy święty Benedykt z Nursji żył na pustkowiu, mierząc się z pokusami. W chwili wielkiej próby ujrzał przed sobą świetlisty krzyż, który odpędził zło, jakie go nękało. To wydarzenie zapoczątkowało symbole, które dziś widzimy na medaliku. Krzyż, tajemnicze litery i modlitwę przeciwko złemu duchowi. Wieki później, w XX wieku, ojciec Pio rzucił nowe światło na ten sakramentalny znak. On, który w swoich wizjach i rzeczywistości stawał do walki z demonami, mówił, że medalik świętego Benedykta jest potężną tarczą, bardziej budzącą grozę wśród sił ciemności niż wiele zwykłych modlitw. Przyjrzyj się mu uważnie. Z jednej strony święty Benedykt trzyma krzyż w jednej ręce, a w drugiej księgę reguły. Krzyż symbolizuje ofiarę Chrystusa, a księga – życie pełne dyscypliny i wiary, którego nauczał święty Benedykt. Wokół widnieją litery CSPB, oznaczające Crux Sancti Patris Benedicti. Przypomnienie, że wszelka ochrona pochodzi z krzyża Jezusa. Na rewersie znajduje się większy krzyż z inicjałami CSSML, Crux Sacra Sit Mihi Lux, niech święty krzyż będzie moim światłem, oraz NDSMD, Nunquam Draco Sit Mihi Dux, niech smok nigdy nie będzie moim przewodnikiem. Wokół widnieją słowa Eius in obitu nostro presentia muniamur, proszące o obecność i ochronę święty Benedykt w godzinie śmierci. Całość otacza modlitwa egzorcyzmu. Vade retro satana, nunquam suade mihi vana, sunt mala quae libas, ipse venena bibas. Odejdź, szatanie, nie podpowiadaj mi próżnych rzeczy, zło jest tym, co mi oferujesz, sam pij swoje trucizny. Ojciec Pio mówił, że każdy szczegół tego medalika ma głębokie znaczenie duchowe. Jest siłą, która działa przeciwko złu i łączy tego, kto go nosi, z mocą Boga. Czy coś jest złego w noszeniu medalik świętego Benedykta bez zrozumienia jego znaczenia? Dziś medalik świętego Benedykta jest wszędzie. Widać katolików noszących go na szyi, by czuć się bezpieczniej w pracy, przypiętego do kluczy, by chronił samochód, albo jako zawieszkę na bransoletce obok innych symboli, takich jak papryczka, czterolistna koniczyna czy figa. Inni trzymają go w domu, zawieszony na drzwiach, w sypialni lub przy domowym ołtarzu. Ale wielu traktuje go jak zwykły przedmiot. Stał się modnym dodatkiem. Noszą go artyści na scenie, młodzi ludzie dobierają go do ubrań, a nawet osoby bez wiary traktują go jako ozdobę. Ojciec Pio przestrzegał, że to pierwszy błąd – używać medalika, nie rozumiejąc jego przeznaczenia. Mówił, że traktowanie go jak amuletu lub zwykłego dodatku jest jak trzymanie miecza bez umiejętności walki. Masz go przy sobie, ale nie ma on żadnej siły.
Wiele osób wierzy, że samo posiadanie medalika zapewnia im automatyczną ochronę. Ale ojciec Pio nauczał, że to nie działa w ten sposób. Medalik Świętego Benedykta jest sakramentalium, świętym przedmiotem, który przekazuje Bożą łaskę, ale ta łaska może płynąć tylko wtedy, gdy zostanie aktywowana wiarą, intencją i życiem duchowym. Bez tego medalik pozostaje bierny. Co gorsza, używanie go bez należytego szacunku może otworzyć pewne furtki. Według ojciec Pio wróg wykorzystuje tę powierzchowność, by siać zamęt, sprawiając, że czujesz się bezpieczny, choć w rzeczywistości tak nie jest. Noszenie medalik Świętego Benedykta bez zrozumienia jego znaczenia może prowadzić do wielu problemów. Po pierwsze, daje fałszywe poczucie bezpieczeństwa. Możesz myśleć, że jesteś chroniony tylko dlatego, że masz medalik na szyi lub przypięty do kluczy, ale bez wiary nie działa on w pełni. To może sprawić, że staniesz się podatny na negatywne wpływy, których nawet nie zauważasz. Po drugie, ojciec Pio mówił, że brak szacunku wobec medalika sprawia, iż staje się on duchowym ciężarem. Jeśli nosisz go z sercem pełnym urazy lub żyjesz wbrew wartościom święty Benedykt, na przykład pielęgnując gniew czy ulegając egoizmowi, traci on swój sens i może sprawić, że poczujesz jeszcze większą pustkę. Wreszcie, istnieje ryzyko wywołania oporu duchowego. Ojciec Pio tłumaczył, że medalik, jeśli jest noszony bez odpowiedniego przygotowania, może najpierw poruszyć ukryte siły, zanim przyniesie pokój, wywołując zamieszanie, na przykład pogorszenie problemów lub uczucie niepokoju. Dlaczego należy być ostrożnym z medalem Świętego Benedykta? Ponieważ nie jest to neutralny przedmiot. Ojciec Pio mówił, że gdy nosisz go z wiarą i szacunkiem, przyciąga Bożą ochronę, ale jednocześnie prowokuje zło. To jak zapalenie światła w ciemnym pokoju. Rozjaśnia przestrzeń, ale także ujawnia to, co było ukryte. Ojciec Pio wyjaśniał, że medalik niesie autorytet święty Benedykt, który pokonał diabła na pustyni, a to niepokoi siły zła. Kto zaczyna używać medalika Świętego Benedykta prawidłowo, może zauważyć początkową reakcję, wzrastające trudności, burzliwe sny lub poczucie walki. Ojciec Pio mówił, że to wróg stawia opór obecności medalika, ale przy mocnej wierze ten opór zamienia się w błogosławieństwa, pokój w sercu, ochronę na drodze i klarowność w życiu. Dlatego bądź ostrożny, medalik wymaga zobowiązania. To nie tylko noszenie lub wieszanie go, chodzi o życie zgodne z tym, co on reprezentuje. Bez tego zaangażowania może stać się tylko bezużytecznym przedmiotem, a nawet przeszkodą w twojej wierze. Co więc zrobić z medalikiem, który już masz?
Po pierwsze, przestań traktować go jak coś zwykłego. To nie jest ozdoba ani talizman. Nadaj mu miejsce honorowe. Noś go na szyi jako znak wiary. Przypnij do breloka z intencją ochrony lub postaw go w domu blisko ołtarza, z szacunkiem. Po drugie, zabierz go do księdza, by go pobłogosławił. Ojciec Pio mówił, że medalik bez błogosławieństwa jest jak zgaszona świeca. Nie ma światła. Jeśli już został pobłogosławiony, odnow swoją intencję prostą modlitwą, prosząc święty Benedykt, by uczynił go aktywnym w twoim życiu. Po trzecie, sprawdź swoją postawę. Jeśli go nosisz, ale żyjesz w gniewie lub obojętności, poproś Boga o przebaczenie i dostosuj swoje życie do tego, co medalik od ciebie wymaga. Siły przeciwko złu i pokoju z innymi. Ojciec Pio dawał trzy wyraźne wskazówki, jak uwolnić całą moc medalika świętego Benedykta. Poznaj symbole. Każda część medalika ma swoje znaczenie. Litery CSPB przywołują krzyż, modlitwa na rewersie wypędza zło, a wizerunek święty Benedykt przypomina o jego zwycięstwie. Ojciec Pio sugerował, by codziennie medytować nad tymi znaczeniami. Dotknij medalika i módl się jego słowami z uwagą. Poświęć ją z wiarą. Błogosławieństwo księdza jest niezbędne, ale twoje osobiste poświęcenie również ma znaczenie. Módl się z nią regularnie, w samochodzie, w pracy, w domu, prosząc o ochronę świętego Benedykta i łaskę Bożą. Używaj jej z intencją. Umieść medal w miejscu, gdzie będzie mogła działać. Na nadgarstku, aby przypominała ci o wierze na co dzień. Na breloczku, aby prowadziła cię na drodze. W domu, przy drzwiach lub w pokoju, aby chroniła otoczenie. Ojciec Pio mówił, że ta intencja aktywuje jej moc duchową. Jeśli chcesz kupić medal świętego Benedykta, nie wybieraj go tylko ze względu na wygląd. Ojciec Pio mówił, że należy go wybierać sercem, a nie oczami. Przed zakupem pomódl się i poproś święty Benedykt, aby poprowadził cię do odpowiedniej medali. Następnie zabierz ją do kościoła, aby ją pobłogosławić. Mówił, że w ten sposób znajduje cię i staje się częścią twojego życia duchowego, a nie tylko ładnym przedmiotem. Kiedy postępujesz zgodnie z tymi wskazówkami, medal pokazuje swoją prawdziwą moc. Ojciec Pio mówił, że działa jak kotwica w burzy. Przynosi pokój w trudnym ruchu drogowym lub podczas rodzinnych kłótni. Chroni jak broń duchowa, odpędzając negatywne wpływy gdziekolwiek jesteś. I prowadzi jak światło, dając jasność w podejmowaniu decyzji i siłę przeciwko złu.
Katolicy, którzy używają jej z wiarą, opowiadają, jak zmieniła ich życie. Niektórzy mówią, że koszmary, które ich prześladowały w nocy, zniknęły po tym, jak zaczęli nosić ją na szyi z oddaniem. Inni czują niespodziewany spokój podczas jazdy, z medalem zawieszonym na breloczku, nawet w trudne dni. Są tacy, którzy zauważają harmonię wracającą do domu, jakby stare napięcia w rodzinie rozpuszczały się dzięki jej obecności. Ale ojciec Pio mówił jeszcze więcej. Mówił, że medalion nie jest tylko dla ciebie, przekształca cię w kanał łaski. Noszenie go z wiarą może uczynić cię bardziej cierpliwym, silniejszym w pomaganiu innym, więcej światła tam, gdzie jest ciemność. To wymaga życia jak święty Benedykt, stanowczo przeciwko złu, w pokoju z Bogiem, otwartym na przebaczenie. Jeśli nosisz medalion, ale osądzasz lub się boisz, ojciec Pio mówił, że to osłabia wszystko. A teraz bardzo ważne ostrzeżenie na koniec. Nie gromadź, nie zbieraj dziesiątek medalionów, myśląc, że im więcej, tym lepiej. Ojciec Pio mówił, że jeden medalion dobrze używany jest wart więcej niż 100 zapomnianych. Nadmiar beztroski przynosi zamieszanie w umyśle i sercu. Wybierz kilka i czcij je z wiarą. Teraz dałem ci wiedzę i mądrość, by działać. Jeśli masz medalik świętego Benedykta, niezależnie od tego, gdzie go masz, zatrzymaj się i zastanów się. Czy wiem, czym on jest? Czy go szanuję? Czy noszę go z wiarą? Jeśli odpowiedź brzmi nie, zacznij od dzisiaj. Zabierz go do kapłana, aby go pobłogosławił, poznaj jego symbole, noś go z celem. Ojciec Pio mówił, że to dar od Boga z odpowiedzialnością. Może cię chronić, prowadzić, zmieniać, ale tylko jeśli odpowiesz na wezwanie. A największy sekret? Kiedy żyjesz tym, co On wymaga, stajesz się odbiciem święty Benedykt, żyjącym błogosławieństwem. Zatem tak, zachowaj ostrożność. Medalik świętego Benedykta to wezwanie. A teraz, zanim zakończymy, chcę zaprosić Cię do zrobienia kroku dalej. Co powiesz na to, abyśmy przypieczętowali to zobowiązanie modlitwą? Weź swój medalion, na szyi, na breloku, na nadgarstku lub w domu i pomódlmy się razem, prosząc świętego Benedykta, aby nas prowadził i chronił. O chwalebny święty Benedykt, Ojcze i Mistrzu życia duchowego, Ty, który pokonałeś zło mocą krzyża, spójrz na nas z dobrocią. Błogosław ten medalion, który noszę, aby był żywym znakiem Twojej ochrony i łaski Bożej. Oddal ode mnie i moją rodzinę wszelkie wpływy wroga. Niech święty krzyż będzie moim światłem, a smok nigdy mnie nie prowadzi. Daj mi odwagę, by żyć w wierze, pokój, by przebaczać i siłę, by być światłem tam, gdzie jest ciemność. Wstawiaj się za mną przed naszym Panem, abym czcił ten sakramentalny przedmiot sercem i życiem. Amen.
Módl się tym z wiarą, a teraz zapytam Cię, czy wiedziałeś o tym? Co zamierzasz zrobić ze swoim medalionem? Podziel się swoją opinią i doświadczeniem w komentarzach.